Siema, z tej strony Michał, FreekickzProject kropka p l. Od razu mam dla Was ważny komunikat. Będzie on podany w języku polskim, ponieważ to się tyczy tylko i wyłącznie polskich yy, widzów. Jak się dowiecie w dalszej części youtuberów również. Jeżeli jesteś z Polski, jeżeli kopiesz rzuty wolne i nagrywasz je na YouTuba, to właśnie teraz nadstaw ucho, bo ten komunikat jest dla Ciebie. Yy, tak jak wymieniłem wcześniejsze wymagania, jeżeli je spełniasz, wejdź w skrzynkę, wpisz w adre-, adresata, kanał adresata FreekickzProject kropka p l, czyli do nas, napisz, że ja, youtuber, youtuber kropka p l, zgłaszam się na wasz filmik. Co chcemy tym osiągnąć? Razem z all about football kropka p l, bo to jest, y, tworzymy razem ten projekt. Coś na wzór Free Kickers Top pięć albo Free Kicks Team Elite. Tylko że to są różnonarodowościowe, a my z All About Football chcemy zrobić takie top pięć polskich rzutów wolnych. Więc zależy nam na tym, żeby jak najwięcej Polaków się zgłosiło do tego. Chcemy sprawdzić polską siłę na YouTubie i coraz szerzej wprowadzać się w ten rynek rzutów wolnych, bo już widzę pod naszymi filmikami komentarze, sprawdź moje filmiki. Coraz więcej jest tych YouTuberów i właśnie chcemy odkryć może coś nowego, coś, coś co będzie na miarę Budujzy, Joltery i te inne. Nie będę wymieniał, bo wy doskonale oglądacie ich, tak samo jak oglądacie All About Football, tak samo jak oglądacie nas. Właśnie dlatego nasz filmik teraz oglądacie. I, i właśnie chcemy, chcemy coraz więcej tych Polaków w internecie, w sieci widzieć, yy, kopiących rzuty wolne. Tak więc jak, jak jesteś, jak kopiesz rzuty wolne, jesteś z Polski w ogóle, jesteś tym zainteresowany, napisz do mnie, napisz do All About Football, że chcesz się zgłosić. Później dostaniesz instrukcję co do dalszego postępowania i po prostu bądź cierpliwy.